Siema, siema, cześć, cześć SnowRunnerzyści. Słuchajcie, pewnie już wiecie, a kto nie wie, to się właśnie dowie. Eee, Patch Notes P T S dwadzieścia cztery, czyli test serwera wystartował i hello runners, czyli witajcie runnersi, snowrunnerzyści. Eee, new P T S update is available on P C, czyli słuchajcie, tylko P C-towcy niestety mogą e, testować sobie e, test serwera. No i co tam jest nowy content, czyli nowy rejon e, British Columbia, e, dwie mapy w Kanadzie, dwie mapy w Kanadzie dostajemy w fazie dziesiątej. No i słuchajcie, nowe ciężarówki Mack Defense M dziewięćset siedemnaście, to jest nowa, nowa ciężarówka. No i oczywiście tam bugi, bugi, bugi i tak dalej. No i słuchajcie, u nas na Discordzie Maciej Bielak dość mocno się zaangażował, jeżeli chodzi o test serwera. No i tutaj powrzucał troszeczkę screenów, więc wam teraz pokażę. Um, no ładnie to wygląda. Całkiem fajnie. Całkiem, całkiem mi się podoba ta lokalizacja. Podoba mi się, że jest w Kanadzie. Bo tutaj głosy były takie, że możliwe będzie, że będzie to tam w tym rejonie Azji Środkowej, nie? Tam, gdzie dużo piją i w ogóle. Ale jest w Kanadzie. No i zobaczmy tutaj kolejne screeny od Macieja z testu serwera. No bardzo ładnie, bardzo ładnie. Podoba mi się. Podoba mi się. Zobaczcie, no jest troszeczkę, patrzcie, już tu widzę drzewko jakieś w tym miejscu, nie? Więc jakieś tam drzewka będą leżeć, no ale niestety. Dobra, i nowa ciężarówka, Mack. Zobaczcie, na dachu części naprawcze, yy, kanistry. Yy, yy, tak, ogólnie cztery osie, wszystkie jezdne. Yy, fajnie, wydaje się, że będzie całkiem niezły. No, już współczesny wygląd w środku. Zobaczmy tutaj. Maciej tu już poodkrywał mapy. Zobaczcie, jak to wygląda. No całkiem, całkiem. Słuchajcie, całkiem, całkiem, przy, całkiem niezły patch nam się szykuje. To tutaj dalej mamy. No, no lokalizacja bardzo ładna. Bardzo ładna lokalizacja. Będzie można pojeździć. Eee, White Western Star do zdobycia będzie.
No, tu widzę, że jeden mostek taki, dobra, okej. Okay. No tutaj jeszcze trochę tak zobaczmy sobie tylko, no troszkę jak Tajmir, nie? Bo tak kamyczki są tutaj, że to Maciej pisał na live'ie, że troszeczkę po... Tereny trochę jak Tajmir, bo tutaj korzenie są, trochę głazów, nie? Więc taki mm, troszkę może prostszy Tajmir, bo zobaczcie, że dużo jest tutaj bardzo takich właśnie dróg asfaltowych. No dobra. O, tu jeszcze coś mamy, jeżeli chodzi o screeny. Dobra. No Maciek tutaj widzę na grubo pojechał, jeżeli chodzi o focie z nowego rejonu, ale ładnie to wygląda. Naprawdę bardzo ładnie to wygląda. Też newsy mam, że nie ma bardzo dużo bugów. Jeżeli chodzi o bugi, forum deweloperskie nie jest zalane. Jest tam parę misji, które, przy których niestety są bugi i, i trzeba je poprawić. W jednej misji przyczepy nie można odebrać. Tu w ogóle w tym miejscu przejazd, takie rury wstawione. Ciekawie to wygląda. No fajnie, fajnie. Dobra, tu mamy też jakiś taki port, taki mały. Też jedna misja będzie chyba z przewożeniem statku. Aha, tutaj, no zobaczcie, dużo jest takich właśnie miejsc asfaltowych, gdzie bardzo, no zobaczcie, taka tutaj trasa to wysokie, skrzynia wysokozakresowa i lecimy. No, podoba mi się, podoba mi się ta faza dziesiąta. Dobra, zobaczcie, tutaj w tym miejscu jest misja na znalezienie tego maka na drugiej mapie. I na drugiej mapie się tego maka zdobywa. Okej. Zobaczmy tutaj. No. Całkiem, całkiem. Okej, dobra, ale słuchajcie, bo to jest... Ja ogólnie nie mam dostępu do testu serwera, tylko pecetowcy mogą. Jeżeli, o, tutaj troszeczkę widzę, że Maciej powrzucał jeszcze o tym maku, co on tutaj ma. Ma dość dużo, jeżeli chodzi o jego załadunek. No najważniejsza rzecz jest, że zobaczcie, jest sto pięćdziesiąt litrów i osiemdziesiąt litrów i sto pięćdziesiąt części naprawczych, fajnie. Mac w ogóle ma trzysta pięćdziesiąt litrów, więc, więc fajnie. Zobaczcie, trzysta pięćdziesiąt litrów, A W D zawsze włączone. Ja lubię jeździć ciężarówkami, które mają A W D zawsze włączone. Fajnie, gdyby miał blokadę zawsze włączoną, ale no niestety wszystkiego nie możemy mieć.
Dobra, fajny, fajny. Ciekawa, bardzo ciekawa ciężarówka. No i zobaczcie, że Lucek wrzucił tutaj już odcinek z testu serwera, gdzie pokazuje tą ciężarówkę.
Steamie i tam mam wszystkie te moje save'y i tak dalej. Więc no musiałem sobie <laughs> kupić tu specjalnie, wiecie, tę przepustkę na trzeci rok. Tak czy inaczej, nowa ciężarówka, tu są jakieś pojazdy, którymi jeszcze nigdy nie jeździłem.
No, Lucek, faza siódma się kłania.
Nowa ciężarówka to jest Mack. Mack Defense M dziewięćset siedemnaście, kosztuje sto dwadzieścia siedem tysięcy pięćset i wygląda sobie tak i chyba jest
No, wygląda całkiem fajnie. Powiem wam, że jego wygląd bardzo mi się podoba. Naprawdę mega mi się podoba.
to pierwsza ciężarówka tej marki. Z tym, że w tej ciężarówce nie mamy tylnej
No i dobra, słuchajcie, jak będziecie chcieli sobie zobaczyć, to link do Lucka będzie w opisie, sobie zerknijcie. Ale oprócz tego, słuchajcie, ja jestem tysięcznym subskrybentem Chrome Midasa. I Chrome, jak sobie wejdziemy tutaj, oj, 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 czekajcie, to Chrome tutaj w tym live'ie dwa miesiące temu, zobaczcie, dwa miesiące temu yy, mówił, że kończy streamować SnowRunnera, że się zajmuje perfumami i tak dalej, ale trzy dni temu gameplay zrobił z Mastodonta, czyli ten SnowRunner jednak jak komuś wejdzie w krew, to już zostanie. No i tutaj Chrome zrobił i wyszedł test serwera, więc tutaj macie u Chrome Midasa pierwszy live, gdzie odkrywa wieże obserwacyjne i słuchajcie, w tym live'ie tutaj, w tym o, e, Chrome właśnie zdobył tego Maka i sobie nim tam jeździ, ogląda go sobie, o tutaj jest właśnie jak sobie go tam zdobył, nie? Więc słuchajcie, jak będziecie, o i, i Maciek Bielak w ogóle na, na czaciku też się udziela, więc słuchajcie, jak będziecie chcieli sobie zobaczyć, jak on tam się spisuje i w ogóle, to do, link do Chrome też będzie w komentarzu, weźcie sobie, obejrzyjcie. Ja ogólnie całych, y, całego live'a nie oglądam, bo nie chcę sobie y, psuć zabawy, ale no, gdzie tam są wieże obserwacyjne i tak dalej, ale ja wiem, że jesteście mega ciekawi, więc link też będzie tutaj do Chromka będzie w opisie, to sobie zobaczcie, bo Chrome też tutaj bierze tego Maka na, na warsztat i go sobie tutaj przegląda, co on tam ma w sobie. E, jedyny minus, bo jeżeli chodzi o jeżeli chodzi tutaj o Lucka, to on tutaj, o ile dobrze pamiętam, ma wszystkie opony. Zresztą możemy zobaczyć, on chyba ma wszystkie opony, a Chrome ma chyba niższą rangę i nie ma opon błotnych. Zaraz zobaczymy.
No, zobaczcie, opony, widzicie? Yy, Lucek ma wszystkie opony, ma rangę trzydziestą na teście serwera i ma wszystkie opony odblokowane. I tutaj opony błotne, bo tu są terenowe dedykowane, a tutaj Lucek już ma opony błotne i będzie, chyba je tam testuje na oponach błotnych, yy, gdzie Chrome jeszcze nie ma, jeszcze nie ma rangi i chyba ma te opony zablokowane, coś tak mi się wydaje, zaraz zobaczymy. O, widzicie? Jeszcze nie ma tutaj możliwości testowania opon błotnych, tylko na tych terenowych. Eee, chyba, o ile dobrze pamiętam, to na tych dedykowanych do Maka jeździ. Więc tutaj, jeżeli chodzi o odczucia Chroma z jazdy, mogą być troszeczkę inne, bo ten Mac może troszeczkę lepiej się spisywać na tych błotnych jednak oponach. Ale słuchajcie, no obejrzyjcie sobie oba filmy, yy, sobie weźcie, wyrobcie zdanie. Mi osobiście ten Mac bardzo się podoba i obstawiam, że za jakiś yy, miesiąc wejdzie faza dziesiąta. Może się okazać tak, że za dwa tygodnie, bo oni może tak już mieli potestowany test z serwera, tylko wypuścili, żeby sprawdzić, jak gracze go, czy gracze jeszcze czegoś nie wyłapią. Gracze coś wyłapali, więc słuchajcie, na pewno będzie jeszcze jakieś, jakieś poprawki. Dobra, słuchajcie, to tyle w tym filmie. Mam nadzieję, że wam się podobało. Jak wam się podobało, to łapka w górę, dajcie komentarz i widzimy się w następnych moich filmach i live'ach. Z tej strony rizrox, siema, yo!